No, ciapuś. Yy, no. Wiesz chyba.
No.
Zaproszenie.
Ale co?
No, zaproszenie, halo.
A! Już, już.
Zapraszam. Zapraszam na morenkę.
Eee, przestałeś już nagrywać?
Ej, nie, nagrywa się kolejny. Właśnie nie mam pojęcia czemu, jak ja zacząłem akurat nagrywanie, nagrywanie znowu, to mi wyjebało grę.
Aha.
I ogólnie, ogólnie cały komputer się zawiesił, nie wiem czemu. No to dziwne.
Ale ty po mi usunął dwie jedynki, więc to jest dobrze.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Jestem szczęśliwy.
This next test is so
No, że
Dobra.
outside the box, I can't,
jednak mnie
Tym razem nie...
I mean, won't
Tym razem...
nie było.
even tell you what you were looking for.
Tym razem nie skarż. Pamiętasz, jak to się skończyło?
You will know it when you find it.
Tak. Ty, ale wytnij to, co powiedziałem przed chwilą.
No. A co mówiłeś?
O tych dwóch wiesz co.
Jakiś kurwa dwóch.
O dwóch jedynkach, wytniesz to.
<laughs> Nie wytnę, chuj ci w dupę.
Wytniesz, wytniesz.
A, na to się da postawić. Yy, gdzie to?
Na jutro.
Tam.
Dobra.
<laughs> Sam, sam se zrób.
Ej!
<laughs> O. Mus, musisz wsadzić.
Co wsadzić? Płytę?
Nie, fiuta. A, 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 ciapek, ciapek. Naraz, naraz. Tu, debilu.
Czek, muszę gdzieś na chwilę iść.
E? Jak to iść na chwilę? Ja pierdolę.
Dobra, jestem.
O, no zajebiście. No, no.
Bo jakiś bus do mnie przyjechał.
Naraz, naraz musimy to zrobić.
Dobra, to mów kiedy. Dwa, jeden. Teraz.
No i zajebiście.
Co?
Ja pierdolę.
Jeszcze raz.
Czek, kur, kur.
Raz?
I szybko, kurwa.
Dobrze, że zdążyłeś postawić. Bardzo się cieszę.
A, tu jesteś! No to...
No przez portal przeszłem.
Patrz, patrz.
Powiedz.
Widzisz to, wiesz gdzie to się wsadza?
No. Gdzie to?
W dupę.
No tam.
No tam, no.
Czyli tam muszę.
Debil. Mózg rozjebany.
I co teraz się stanie?
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test.
Rozpierdol ci odbyt.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain.
Aha.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Ale jebło. O.
No.
O.
Stop it. What if you froze like that?
Ja pierdolę.
Czemu się śmieją?
There must be something wrong with the reassembly machine. Well, let's do some tests and see what happens.
O ty chuju, chuj ci w dupę. Co odpierdalasz? Ty jebany! Chłopie, ty mnie zadziwiasz swoją inteligencją.
Co? Widzisz. Jak chcę, to pomyślę.
Ja to coś robię, a ten już w ogóle poszedł do przodu. Coś się uświadomiłem czegoś. Że chyba mi przechwytuje zły mikrofon.
Dobra, to zrobić. Tam nic nie ma.
O mój Boże. Ja wiem, czemu mój mikrofon miał na poprzednim filmie tak chujową jakość.
Dlaczego?
Ja z kamerki przychwytywałem go.
Aha.
O mój Boże.
Dojść. Czekaj.
O kurwa. A ty tu już zacząłeś ogarniać.
Oje. Ty, gdzie żeś się podział?
M. Postaw tutaj, tutaj, tu i tu portal musi być.
Tu?
Tu, tu i tu.
Gdzie? Tu? Tu?
Twój jest portal, tu i tu.
Dobra. No jest.
No, nie do końca.
A gdzie go chcesz?
No tu!
A, żółty, dobra.
Tak to się robi. Teraz ja ci tam pomogę wejść.
Dobra.
I stawiaj czerwony tutaj teraz. Dawaj.
Tu?
Tak, tutaj.
Gdzie tutaj? Tu?
Jeszcze nie widzisz?
Tu?
I teraz skocz w to gówno. O, brawo, udało się.
Yy, a czemu jak ja... A, bo ja od boku wchodziłem. No tak. Tego.
No tak.
Ty tam skoczyłeś po prostu.
Um, Okej, tu trzeba...
Tego to ja.
Tu trzeba użyć mózgu.
Mm.
Nie, nie chciałem ci skoczyć na łeb wcale.
<laughs>
Ty też użyj mózgu, proszę cię. Yy, okej.
Mm.
To się robi jakoś tak.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj! Hehehe.
Aha, dobra, już wiem, co zrobiłeś.
Pachu! No i jak to działa? A ja...
A, dobra.
A ty musi, musisz tam wejść do góry.
Już wiem. Teraz skoczyć na to.
Ale ty musisz tam wejść.
Gdzie tam? Aha, tam ja mam wejść.
Tam jakoś musisz. Nie wiem, ogarnij to.
Dobra. Jeszcze raz tu. Jakoś tam. A.
Powi ta, a tam, ta, a tam nie masz za sobą.
Mm. Tu.
Tu i tam chyba za tobą powinien być jeden. No, na ścianie. Jest tam ona... Kurwa. Mm, za tobą, dosłownie za tobą.
No jest mój. Żółty.
Ale, ale tam dalej. Żeby ci, jak tu skoczysz, to żeby cię tam wyjebało.
Aha. Czyli jak?
No. Odwróć się.
No.
A, nie masz tego. Zaraz spójrz do góry, bo ja nie pamiętam, jak to wyglądało. A nie masz tego, dobra, myślałem, że po prostu jesteś ślepy.
Nie.
Ym.
Hmm. Czekaj, bo jak skoczę tam.
Ha! No tak.
Nie ma tu białego.
Kurwa.
Tam, tam też nie ma białego.
To jak ty tam masz tam wskoczyć, kurwa? Ła. A postaw tam.
Myślę.
Tu spróbuj postawić i po prostu no.
A, czerwony.
Tu i tu. No ale tam też, no.
Dobra.
I spróbuj jakoś może. Nie, za nisko.
O, prawie. Za nisko, jeszcze raz. Czekaj, ja tak? Aha. <laughs> Chciałem, że się zepsuło.
A nie! Ja jestem głupi. Tutaj jest ten.
Co?
A.
Nie, ja ci, ja ci muszę to, ja ci to muszę z...
Tam. Tam.
Nie, ja ci to zrobię, tu w, w... Dobra, dawaj.
Y, a, dobra. Idę. Dobra. I teraz tak.
Dawaj, skacz.
Y, a, dobra.
No skacz!
Już. No.
A teraz ja tam muszę się dostać, ale to mogę się dostać tak.
I.
No i git. Mamy to. Dawaj.
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle. You should be very... Oh wait, that's right, you're not humans. I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is.
Hehe.
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo.
Dobra, papito.
Oh, sorry.
Który to jest?
I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways.
Drugi z ośmiu.
You just keep testing and testing.
No, to trzeba wtedy zrobić tak, ale kurwa wtedy jak?
With perfect results and no consequences.
No ten...
Dobra.
Co dobra?
A tam nie można.
Ogól bobra. A, rozumiem.
Co?
Yy, muszę ci tu postawić jeden portal i drugi portal i ty mu musisz tu się wpierdolić.
Tylko?
Tak. I tak stój teraz.
Dobra. Się nie ruszam.
Ale go jebł.
O, <laughs> ale mnie wyrzuciło.
Dawaj.
I co teraz? A, tu? Y, aha.
Ty jesteś intelektualista. I teraz, teraz ty mi musisz tutaj postawić portale. Tu i...
A, tamtego jeszcze nie.
Tu i... Tu i tu musi być.
Dobra. Czyli tak, tam.
No.
A i później tam. Dobra.
I musisz mnie tak wyjebać też.
Dobra. I teraz.
<laughs> Niekoniecznie teraz. Nie spierdziel tego.
Dobra, klikam E. I teraz.
No, brawo. Murz...
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
Ej, ty za cicho jesteś.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior?
Jak za cicho.
Normalnie.
On second thought, we don't have the time. Just look at how much better you are than Blue.
Okej.
Blue, you are very good at being an example.
Musi być kula, no. Jakoś... Co już się odjebał? <laughs> Okej.
Okej, co to jest?
Okej.
A, to jest od tego. Dobra. E...
Aha, dobra.
To musi wyjebać. E, zara, wróć tutaj się. Z, tutaj ten, no. Ja ci tu robię.
A.
Wskakuj w to.
No. Już.
Jut!
Ło!
E, bierzesz kulę, fulę. Kula, kula daje fula. No i teraz... Nie wchodź w to gówno, bo się rozdupczy. Nie...
Jakie gówno.
No nie wchodź to, nie wchodź to, nie wchodź! Oddal tą kulę od tego. Podaj mi ją po prostu. Teraz możesz. <laughs> Nie ma. Jak wstać to.
I thought you'd be faster at this, but I can appreciate the desire to stop and smell the testing.
Ty wiesz, jak blisko byłeś, żeby to spierdolić.
That other scent you smell? That's the stench of my utter disappointment in you.
Wiem.
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test?
Dobra, jeszcze, jeszcze cztery kolejne.
I lied. There are five thousand other two-subject teams in
Dobra.
Biegnie.
direct competition with you. But don't worry, you are in the lead.
Hmm.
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 No.
No, możesz już.
Będziesz musiał dwa przyciski na raz kliknąć. Szybko.
Dobra.
I teraz drugi.
Nie kliknąłem go.
Debilu! Miałeś do portalu skoczyć.
Kurde.
Jeszcze raz.
Tak. Nie czaję się. <laughs> Dobra, cyk. I co? I E?
I traf! E! Brawo. Ile tych...
Trafiłem, nie?
Begin juggling test in three,
Ile tego?
Ej, co je?
two, one.
O, jest git. E.
Co jest? Aż, aż, aż cztery, kurwa? No to by się stało, gdybyś, no, poprzednio to zrobił.
No. Ja chciałem sprawdzić.
No.
Did you notice I didn't even stay to the end of your
Tak będziemy mogli robić takie
Wie, wie,
last test? I was
dwudziestominutowe chyba.
wiesz co, dokończymy to, zrobimy ten ósmy i...
confident you could finish. Do you know where I was? I was outside watching some deer
No.
I skończymy nagrywanie.
frolic. You don't even care about the outside, do you?
No bo trochę to za dużo. Dobra. I ciapek, lecisz.
A kiedy ty chcesz to wrzucić? Na kiedy?
Nie, nie wiem, jak będzie mi się chciało. Poprzednio mi to zajęło ile?
Tydzień? Albo dwa tygodnie? Ile to było?
O, udało się. Nie. Y, nagrywaliśmy to w niedzielę kiedyś.
Kiedyś w niedzielę. O, dobra, do, dobra, dawaj, kurwa.
Kiedyś w niedzielę.
Dobra, stawiaj swoje. Jak taki mądry. A teraz torpeda! Jajit! Hmm.
Hmm.
Chyba rozumiem, o co chodzi.
Hmm. Tam do góry. No.
To musimy przez to przelecieć, ale jak? Ty, ty, ty to zrób. Po, po, postawisz na nowo i polecisz.
Dobra.
O, debilu. Nie, debilu!
Co?
Ja tu stawiam te, a ty tam to robisz. Tam i tam.
A. Tu? Nie. Tu nie mogę.
Wracaj się tam, kurwa!
Aha. Czekaj, tu. I tu.
Chyba o to chodzi. No i lecisz.
I co?
No lecisz! I teraz pytanie, jak ja to mam zrobić?
O.
Masz tam jakiś portal, żeby...
E, dobra. Aha, tu jest coś takiego. Nie, <laughs> nie mogę. Dobra. Cyk.
Nie stawiaj! <laughs> Jestem tu już!
Gdzie?
A to się cofnij tam po prostu i...
Bo ja ci tu postawiłem. Czyli mam się cofnąć.
Nie, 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 kurwa, debilu! Zjebałeś po całości.
Samo, dobra.
Teraz ja ci muszę postawić tu.
I idziesz czy nie?
Wait for me, daddy.
No idziesz?
Jestem! I tak to się powinno zrobić, a nie jak ty. Okej. <laughs> Ale go rozjebało. Hmm. A, i teraz ja.
O, ale... A, ty tam, no.
Ym. Teraz ty.
Ale...
Teraz, zaraz. To jest na przycisk, czy na jak to jest? To się zam...
To jest na przycisk. Ja mam to na...
Eee. A to otwórz mi.
Dobra.
I nie zamykaj.
<laughs>
Próbuję pomyśleć, jak to się robi. A, pierw to my musimy tam iść. Ty czekaj tam, bądź tam dalej.
Dzień dobry. O ty chuju. Co się stało? To się samo zamknęło? Ba. Co? <laughs> Co się stało? Aha. Yy, chyba Ciapkowi wyjebało internet.